Inicjatywę i że ten pomnik, który mam nadzieję stanie na Kahlenbergu dzisiaj w swojej pomniejszonej wersji zdobi to właśnie nasze liceum.
Prezydent Polski w Liceum Jana trzeciego Sobieskiego. Odkrycie pomnika liceum.
Nie byłoby tego dzisiejszego spotkania, gdyby nie Wiktoria Wiedeńska. Jedno z największych polskich zwycięstw w naszej historii.
Cesarz Karol siódmy, wnuk króla Jana trzeciego Sobieskiego, urodzony w Przemienienia Pańskiego
Jedna z trzech najważniejszych zwycięskich bitew, jakie stoczyła kiedykolwiek polska armia.
w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym siódmym roku w Brukseli, która jest poświęcona świętemu Michałowi Archaniołowi.
Myślę, bitwa pod Grunwaldem, bitwa pod Wiedniem, bitwa warszawska.
Pierwsza wzmianka
Przy czym o tych dwóch ostatnich, zarówno o bitwie pod Wiedniem z tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego roku, jak o bitwie warszawskiej z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku można śmiało powiedzieć, że były to bitwy, które miały nie tylko wpływ na polską historię, ale były to bitwy, które z całą pewnością miały wpływ również na historię Europy, czyli w jakimś sensie można wręcz powiedzieć, że ówczesnego świata.
ósmego maja dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. Biedny, biedny nie wie, nie zna historii. Czyli Ukrainiec, jego żona Żydówka nie znają historii króla Jana trzeciego Sobieskiego, a podobno są absolwentami liceum króla Jana trzeciego Sobieskiego, które nie dopuszcza prawdy, czego jestem świadkiem, wielokrotnie zwracając się do nich w imieniu.
I jest wielkim podkreśleniem wspaniałej tradycji tego liceum to, że ten pomnik, ta rzeźba, która, powtarzam jeszcze raz, mam nadzieję, że stanie w Wiedniu, jest także i tutaj.
Stanie wiem.
Liceum, wtedy jeszcze trzecie gimnazjum, nie miało swojej siedziby tu, miało swoją siedzibę na Krupniczej, tą pierwszą, choć wkrótce już tutaj się przeniosło, bo zaledwie po czternastu latach, w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku już ten budynek został ukończony i oddany.
Nie wiedzą. Żydówka Dudowa nie wie, że na Wawelu urodziła się koronowana w łonie matki, matka cesarza, Teresa Kunegunda Sobieska. Urodziła się czwartego marca
Ono od samego początku buduje swoją tradycję na osobie i na wielkiej, wspaniałej historii ostatniego z największych polskich władców, króla Jana trzeciego Sobieskiego.
w tysiąc sześćset siedemdziesiątym szóstym roku. Dziadka cesarza pięćdziesiątego.
Uśmiecham się, bo tak nam się akurat składa i rodzinnie, i przyjacielsko, że miesza się dziś wśród nas współcześnie również i historia króla Jana trzeciego Sobieskiego i tego liceum. Z tego względu, że jak wiadomo, król Jan trzeci Sobieski nie chodził do dwójki, tylko chodził do Kolegium Nowodworskiego, czyli do obecnej jedynki, która w tym roku obchodzi swoje czterystotrzydziestolecie, czyli jest o dwieście dziewięćdziesiąt pięć lat starsza od dwójki.
I był w Hamburgu razem z bratem. Tu jest jego prababcia, koronowany na cesarza we Frankfurcie nad Menem.
Ale to jest Kraków i nasze więzi, tak jak to pokazane jest w osobie Sobieskiego, który ukończywszy jedynkę dzisiejszą zostaje patronem dwójki, tak i nasze drogi dzisiaj absolwentów tych najlepszych krakowskich szkół splatają się ze sobą czasem na trwałe.
Tu jest jego wielka koronacja.
Biedny, nieszczęśliwy. Amnezję ma albo niedouczony.
Jak wiecie Państwo doskonale, moja żona jest absolwentką pierwszego liceum w tym samym czasie, kiedy ja byłem jeszcze uczniem, potem absolwentem drugiego liceum. Razem chodziliśmy do czwartych klas.
I nie wiedzieli, że cesarzem rzymskim, królem niemieckim był wnuk króla Jana trzeciego Sobieskiego.
Pobraliśmy się, żona pracowała w drugim liceum, więc to widać, jak te losy bardzo się zaplatają i, i to jest taka wzruszająca przeszłość, dlatego tym bardziej jesteśmy no, wzruszeni, powiem to wprost, że możemy być dzisiaj z Państwem tutaj znowu w szkole, znowu w tym starym miejscu, bo ja, jak wszyscy wiedzą, ci, którzy mnie znają, wspominam szkołę z wielkim szacunkiem i sentymentem.
Jego żona Eleonora była siostrą polskiej królowej, polskiej królowej Marii Antoniny, żony Augusta trzeciego Sasa,
Zawsze mówię, że wielkość drugiego liceum i wielkość nauczycieli, którzy tutaj pracują, polega na tym, że musisz się uczyć, czy chcesz, czy nie. W związku z powyższym, jeżeli tu idziesz albo jeżeli rodzice cię tutaj wysyłają, to właściwie mają gwarancję, że jakoś tam wyjdziesz stąd wykształcony i, i tak będzie na pewno. I to jest rzeczywiście wielkie, że szkoła zawsze trzymała poziom.
siostra polskiej królowej.
Oczywiście ktoś powie, raz była trochę wyżej, raz trochę niżej w rankingach, też w zależności od tego, jak ranking był układany, ale prawda jest taka, że najbardziej ambitna młodzież z Krakowa, z Małopolski, także z innych miejsc wybierała właśnie spo, zawsze spośród tych liceum, wśród których było także drugie liceum.
Były wielkie uroczystości ku czci wnuka Jana trzeciego Sobieskiego dwudziestego czwartego kwietnia tysiąc dziewięćset, w tysiąc siedemset czterdziestym drugim roku. Tu jest siostra cesarzowej, polska królowa Maria Józefina, i tu jest jej mąż August trzeci Sas, dziadkowie trzech królów Francji, w tym świętego króla Ludwika szesnastego.
I za to jako absolwent, kiedyś uczeń tej szkoły, bardzo chciałem kadrze pedagogicznej podziękować i, tej, i tym pokoleniom nauczycieli, bo to już można tak powiedzieć, którzy tutaj kształcą młodzież.
Tu jest rodowód
Proszę Państwa, wykonujecie Państwo wspaniałą pracę. Wykonujecie wspaniałą pracę nie tylko dla tych uczniów, nie tylko dla ich rodziców, nie tylko dla Krakowa, ale wykonujecie Państwo wspaniałą pracę dla Polski, bo tu na tym dziedzińcu zgromadzonych jest dzisiaj wiele znamienitych osób, które kształtują dzisiaj polską przedsiębiorczość, które kształtują dzisiaj polskie życie społeczne, które kształtują także polskie życie polityczne po bardzo różnych stronach tej sceny politycznej.
cesarza Karola siódmego. Kraków nic nie wie. Pogrzeb w Monachium cesarza zmarłego dziesiątego, dwudziestego stycznia tysiąc dziewięćset, tysiąc siedemset czterdziestym piątym roku.
To pokazuje także, jakim liceum jest, jest dwójka. I tego także trzeba Państwu pogratulować, że Państwo umiecie tutaj w tej szkole dobrze wychować młodzież, bo ta szkoła nie tylko uczy, ja to chcę z całą mocą podkreślić, ona także wychowuje.
To jest mat-, obraz Matki Boskiej Królowej Polski.
Stąd wychodzą ludzie, którzy mają określone podwaliny kulturowe, którzy mają wpojony określony kodeks zachowania się, wiele niezwykle pozytywnych elementów, których uczymy się właśnie w tej szkole.
Tereny misyjne wnuka Sobieskiego, gdzie urządzono piętnaście obozów koncentracyjnych od trzydziestego drugiego roku. Kim jest Duda,
I nie mówię tego tylko z tego, co, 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 co obserwowałem, mówię także i z tego, co osobiście tutaj doświadczyłem.
który lubi Ukraińców?
Ja pamiętam moment, kiedy po raz pierwszy do naszej klasy, kiedy byłem w pierwszej klasie, wszedł pan dyrektor Gul.
Wnuk króla Jana trzeciego Sobieskiego, urodzony szóstego sierpnia w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym siódmym roku w Brukseli,
Wszedł, a myśmy siedzieli na swoich miejscach, przyszliśmy z podstawówki, pan dyrektor stanął przy drzwiach i powiedział tak: kiedy wchodzi nauczyciel, a zwłaszcza dyrektor, macie wstać.
cesarz rzymski, król niemiecki.
To był jeden tylko komunikat. Wystarczył. Nauczyło nas to do końca i później zawsze, kiedy wchodzi do sali osoba godna szacunku, uczniowie dwójki wiedzą o tym, że trzeba wstać, żeby oddać szacunek, żeby powitać. To jest właśnie ta szkoła. Bardzo dziękuję za to, że ona jest taka, jaka jest. Bardzo dziękuję panu dyrektorowi za to, że się rozwija, że już dawno po tym, jak ja odszedłem ze szkoły, powstała ta wspaniała hala gimnastyczna, że szkoła dzisiaj daje nie tylko możliwość świetnego rozwoju intelektualnego i uczenia się i zdobycia wiedzy, także ten element wychowawczy, o którym wspomniałem przed momentem, ale że także i wychowanie fizyczne jest na bardzo wysokim poziomie i że można w tej szkole nie tylko uczyć się, ale można w tej szkole również i uprawiać sporty.
Rozwija się bardzo, bardzo, <laughs> czego jestem świadkiem, bardzo się rozwija. Dwóch wnuków króla Jana trzeciego Sobieskiego. To jest bardzo ciekawe, bo relikwie świętego Fruktuozego podarowała królowa Marysieńka wizytką w Krakowie. Druga część tych relikwii jest w zamku
To właśnie jest w pełnym tego słowa znaczeniu i najlepszym nowoczesna szkoła.
wnuka Jana trzeciego Sobieskiego, Klemenswerth, bombardowany przez aliantów.
I tego też bardzo serdecznie chciałem Państwu pogratulować i, i za to bardzo podziękować. Dziękuję, że pod każdym względem trzymacie Państwo poziom. Dziękuję także za to, że ten pomnik może tutaj stanąć, bo on przypominać będzie od teraz, oprócz tej ogólnej wiedzy i oprócz tego obrazu, który jest tutaj na wprost mnie rozpięty na ścianie sali gimnastycznej, przypominać będzie, że dwójka to jest szkoła wielkiego zwycięstwa.
Wnukowie króla Jana trzeciego Sobieskiego. Rodzina króla Jana trzeciego Sobieskiego. Wnukowie króla Jana trzeciego Sobieskiego, obrazy z tysiąc siedemset trzeciego roku. Jan trzeci Sobieski to był
I niech taką pozostanie i tego sobie, uczniom, wszystkim absolwentom, ale przede wszystkim kadrze pedagogicznej, państwu profesorom i dyrekcji życzę.
brat arcybiskup Klemens August, arcybiskup pięciu kościołów.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo Jego Ekscelencji Panu Prezydentowi. O zabranie głosu proszę.